Cześć, z tej strony Ognisty Klocek. Dzisiaj sobie zrobimy haul z Brickzik 2. No to co? Pierwszą rzeczą jest box od Montbricka. No, box jest bardzo fajny ogólnie, a w środku boxa jest taki oto magnes. Sobie go tutaj przylepię. Mamy czapkę z logiem Brickzik 2. Naklejki. Naklejki. Jeszcze jest jedna. O, z logiem Brickzik 2. I jeszcze ostatnią rzeczą w tym boksie to jest CMF. I wylosowałem krainę klocków. A to sobie tylko to otwórzmy. O, proszę bardzo. Kraina klocków zawiera szary mikrofon i torbę Brickzik, te każdy w sumie. O, tak on wygląda. To sobie go odstawmy tutaj. No i sobie tylko natnijmy, żeby było widać, jakie minifigurki są ogólnie. O, proszę bardzo. Tutaj mamy w samym dole klockowego fana, Montbricka, siebie, czyli mnie, Colbrixa, Akbara, właśnie Krainę Klocków, Lego Wojtka i Afolaxa. No ja tylko sobie planowałem zakupić jedną saszetkę, no bo po co więcej, jak tylko jedną można. No co, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Tak sobie to odsuńmy na bok. Kolejną rzeczą jest polybag z Marvela. Oczywiście z starym Iron Manem od Lego Wojtka. No polybag bardzo chciałem, targowałem się o niego kupę czasu, ale ostatecznie się udało. W tym oto polybagu zawieramy Ironmana, no i jakiś dron, który strzela. No, kolejną rzeczą jest figurka Mapeta od klockowego fana. Sobie wysypmy. Sobie wcześniej ją naciąłem. I mamy tutaj ogólnie dziadziusia. O, stwórzmy go sobie szybko.
I na ekraniku mamy jakiegoś mapeta, nie pamiętam, jak się nazywał, ale jakiegoś mapeta mamy. No to co? No raczej już tego nie będę nacinał, bo chyba wszystkie mapety znacie. Tak mi się chociaż to wydaje. To lećmy do kolejnej rzeczy. Kolejną rzeczą jest minifigurka z LEGO Przygody 1 od Rockstar Games LEGO. No figurka bardzo mi się podoba, tylko ma, możecie nie zauważyć, ale ma taką ryskę na twarzy i to mi się nie podoba jedynie w niej, ale sama jest bardzo fajna. I kolejną rzeczą jest Porky od Jana Klockowskiego. No, to jest moja druga figurka z Looney Tunes, więc no bardzo fajnie. I jeszcze opłytkę udało mi się utargować. Tak do minifigurek. No i już ostatnią rzeczą to jest CMF z 22 serii. To może sobie go otwórzmy. I chyba to jest dziadek, bo od Colbrixa. Colbrix mi go wymacał. Tak, mamy dziadka. Widzowie, mamy dziadka. To jest dla mnie wielka chwila, żeby mieć taką cudowną minifigurkę. Ja nie wiem, jak się składa takie figurki, bo nigdy nie widziałem takiego elementu w ogóle. Tylko u niego widziałem. A więc ja już sobie tego dziadka zbudowałem poza kadrem. No i dziadek jest bardzo fajny. Ma bardzo fajnego pieska. Uwielbiam pieski. No to sobie podsumujmy wszystko. A więc w podsumowaniu mamy box od Montbricka, polybag od Lego Wojtka, CMF od sklepu Lego, minifigurka od Rockstara, minifigurka kolejna od Jana Klockowskiego i CMF z Muppetów od Klockowego Fana. A więc to już byłoby na tyle w tym filmie, a więc żegnam Was. Cześć!